Vredestein Quatrac to wielosezonowy model do samochodów osobowych reprezentujący oponiarską klasę premium. Vredestein jest europejskim producentem o bogatych tradycjach w branży. Jeżeli poszukujesz sprawdzonego i dostosowanego do każdych warunków modelu, to Quatrac będzie dla Ciebie idealny. Oponę Vredestein Quatrac wyróżnia krótka droga hamowania oraz dobra przyczepność przez 365 dni w roku. Zwiększona powierzchnia styku bieżnika z podłożem poprawia stabilność jazdy na suchej, mokrej i ośnieżonej nawierzchni. Nowo opracowany bieżnik w kształcie litery V umożliwił zwiększenie odporności opony na aquaplaning. Vredestein Quatrac to bezpieczeństwo, komfort oraz długi okres eksploatacji. Vredestein jest marką słynącą z niezawodnego ogumienia zarówno sezonowego, jak i całorocznego.